A ze mną jest kolejny gość, Jacek Łazuka, pan Jacek Łazuka, firma Balex Metal. Balex Metal, firma, która już jest weteranem FMB po raz drugi, jest nam niezmiernie miło. Dziś porozmawiamy sobie o ocieplaniu od wewnątrz, czyli o temacie, który już dzisiaj się pojawił, który jak się okazuje jest i może być ewidentnie wyzwaniem dziś w tej współczesnej modernizacji. No i właśnie, Jacku, porozmawiajmy sobie o tym ocieplaniu od wewnątrz i może zacznijmy od tego, jakimi wymogami technicznymi w tej dziedzinie się kierujemy, na jakie elementy powinniśmy zwrócić uwagę.
Dobrze. Co do zasady współczynnik U określony jest przez warunki techniczne i w przypadku dachu U max to jest 0,15 W na metr kwadrat Kelvin, w przypadku ścian to jest 0,20. Jeżeli mówimy o termomodernizacjach, tak, chcemy się zbliżać do tego standardu energooszczędnego, blisko zeroenergetycznego bądź wręcz pasywnego i mamy do czynienia z budynkami istniejącymi. Oczywiście opcje są dwie, możemy izolować od zewnątrz, docieplenia dociepleń bądź wymiana termoizolacji. Była o tym mowa już nawet w tej edycji FMB. Natomiast istnieje opcja docieplenia od wewnątrz. To jest szczególnie też istotne w przypadku obiektów zabytkowych, prawda, gdzie nie możemy izolować od zewnątrz, natomiast mamy w zasadzie otwarte pole do stosowania termoizolacji wewnętrznych. To nie jest łatwy temat. To nie jest łatwa sprawa, w szczególności w naszej strefie klimatycznej, która nazywa się umiarkowana, ale jest umiarkowana tylko z nazwy. Nie wolno bezkarnie przełożyć całych umownych 20 cm styropianu z zewnątrz do wewnątrz. To jest bardzo ryzykowne z wielu powodów, ale to jest opowieść na zupełnie inne spotkanie i na długie spotkanie rzeczywiście. Natomiast termoizolacja wewnętrzna jest możliwa przy pewnych uwarunkowaniach, przy zastosowaniu niektórych materiałów, w szczególności w aspekcie paroizolacyjności czy wręcz gazoszczelności, bo ten aspekt jest niestety pomijany. Mamy sporo rzeczywiście dezinformacji na rynku i staramy się je rzeczywiście prostować.
Ja kiedyś miałem taki swój epizod w życiu, że wydawałem książkę pana profesora Roberta Wójcika na temat ocieplenia od wewnątrz.
Tak, tak.
I rzeczywiście minęło już parę lat tego czasu. Nie widzę jakiegoś przełomu na rynku Do tej pory raczej to status quo jakby zostaje. Rozumiem, że firma Balex ma zupełnie nową propozycję w tym zakresie.
Tak, niesiemy ten kaganek oświaty, bo rzeczywiście te aspekty, w szczególności wilgotnościowe, bo aspekty termiczne są proste, to jest arytmetyka, prawda? Opór termiczny plus opór termiczny równa się całość, tak? Natomiast w aspekcie wilgotnościowym brak jest zrozumienia na rynku i o ile inwestorzy nie rozumieją, powiedzmy, pewnych zjawisk fizycznych, które zachodzą w przegrodzie zewnętrznej, część wykonawców, okej, to jest w pewnym stopniu zrozumiałe, natomiast mamy też nie tyle sygnały, ile spotykamy się z niezrozumieniem tego zjawiska wśród projektantów.
Okej, dlatego porozmawiajmy o tym, bo wydaje mi się, że to jest istotne, żebyśmy sobie wyjaśnili tą fizykę, jakie procesy tu następują. Wiem, że przygotowałeś dla nas takie slajdy, które mają nam opisać to zagadnienie. Porozmawiajmy o tym. Prosimy właśnie o taki komentarz odnośnie tego, jaki macie pomysł na to, jaką filozofię tutaj wypracowaliście sobie.
Tak. W powszechnej komunikacji bardzo często stosuje się twierdzenie, że ściany i dachy powinny być, może nie tak, przegrody zewnętrzne powinny być wykonywane w wersji otwartej dyfuzyjnie, żeby oddychały, tak? Żeby te przegrody oddychały, w szczególności w przypadku takim, jeżeli mamy do czynienia z pomieszczeniami wilgotniejszymi. Kuchnia, łazienka, toaleta, pralnia, suszarnia. Tak? W tych miejscach tym bardziej powinno się stosować przegrody otwarte dyfuzyjnie, czyli oddychające w cudzysłowie oczywiście. To jest rozwiązanie, które przemawia do nas poniekąd w jakiś sposób intuicyjnie, ale ono jest absolutnie nielogiczne. Spójrzmy na kilka slajdów, które pozwoliłem sobie symbolicznych przygotować. W tej chwili na pierwszym slajdzie widzimy sytuację, w której ściana jest rzeczywiście otwarta dyfuzyjnie. Tutaj akurat grubościami, rodzajami materiałów możemy sobie manewrować, dobierać porotermy czy inne materiały ścienne, grubości termoizolacji możemy sobie dobierać. Natomiast w sytuacji takiej, w której mamy warunki normatywne, 20 stopni wewnątrz i 55% wilgotności i mamy warunki zimowe, w ścianie otwartej dyfuzyjnie dochodzi do kondensacji. I o ile te wartości, które widać tutaj na slajdzie, 550 gram na metr kwadratowy na rok, taka jest ilość kondensatu, która wychodzi z obliczeń na metr kwadratowy, 550 gram. Ona nie jest kolizyjna, ona jest sprawdzana tylko pod kątem czasu wysychania. Jeżeli ten czas wysychania wychodzi nam kilkanaście dni, 30 dni, 50 dni, bądź w jednym modelu, który kiedyś przeliczałem, wyszło 110 dni, to też pod tym względem nie było krytyczne czy kolizyjne, dlatego że oczywiście ściana wyschnie i będzie przygotowana do przyjmowania kolejnego kondensatu w sezonie jesienno-zimowym. Natomiast jeżeli by zgodzić się z tą argumentacją, z tą komunikacją, że w pomieszczeniach wilgotnych ściana powinna być otwarta dyfuzyjnie, to spójrzmy, co się dzieje. Slajd kolejny. Ilość kondensatu rośnie, może nie wykładniczo, ale znacząco. Tak? Przy 80% wilgotności, co może być przecież uzyskiwane w niektórych wilgotnych pomieszczeniach, ilość tego kondensatu wychodzi około kilograma. Tam było dokładnie 970 gram w tym wyliczeniu, które zrobiłem. I tu też czas wysychania nie jest kolizyjny. 35 dni, ta ściana wyschnie. Wyschnie na wiosnę, w lecie i jest w porządku. Natomiast w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy potrzebujemy tej termoizolacyjności, kiedy zaprojektowaliśmy sobie nasz budynek, zapłaciliśmy za ten projekt, tak, budynek blisko zeroenergetyczny, to opór termiczny tej ściany nie jest taki, jaki jest wyliczony arytmetycznie. Opór termiczny wynika wyłącznie z sumowania, z obliczenia i zsumowania pojedynczych oporów termicznych ścian, termoizolacji i tak dalej w warunkach idealnych, czyli w warunkach suchych. Obliczenia oporu termicznego ściany nie uwzględniają kondensatu. A zgódźmy się, że przy tej ilości na poziomie kilkuset gram kondensatu w ścianie, ten opór termiczny jest co najmniej niepewny, tak? A z całą pewnością wątpliwy i to wymaga pewnych zabiegów, jak się przed tym ochronić, jak tego uniknąć. Na kolejnym slajdzie symbolicznie umieściłem w tym wilgotnym pomieszczeniu, umieściłem jakąś przegrodę paroizolacyjną od strony wewnętrznej, czyli zablokowałem możliwość emisji pary wodnej, a co najmniej ją mocno zredukowałem. I ilość kondensatu wynosi 0, dlatego że ilość tej pary wodnej, która przejdzie do ściany, jej ciśnienie parcjalne będzie na tyle niskie, że nie dojdzie do powstania kondensatu. I dopiero taka ściana ma te parametry, które są w projekcie, ma taki opór termiczny i takie zapotrzebowanie energetyczne na energię cieplną, będzie takie jak założone w projekcie. I tutaj dochodzimy do tego rozwiązania, które my jako Balex Metal proponujemy. Zamiast tej symbolicznej folii paroizolacyjnej czy jakiejś przegrody paroizolacyjnej można zastosować płytę Thermano GK. Płyta Thermano GK to jest produkt kompozytowy, zintegrowana płyta PIR Thermano z płytą gipsowo-kartonową, co oczywiście od razu pozwala na stosowanie wszelkich zabiegów wykończeniowych znanych po prostu z technologii użycia płyty GK. Ten model ściany dopiero reprezentuje te parametry, które są wymagane, które są potrzebne, które są obliczone, na które liczymy i za co żeśmy zapłacili. Oczywiście opór termiczny tej ściany, która jest tutaj w tej chwili na slajdzie, W przeciwieństwie do oporu termicznego tej ściany, w której pokazywałem blisko kilogram kondensatu na metr kwadratowy na rok, one nie mogą być równe. Nie są równe i nie będą równe, w związku z czym musimy zmienić sposób naszego rozumowania, naszego myślenia i tak projektować przegrody, żeby ten kondensat pary wodnej, który się pojawia, żeby on nie był kolizyjny, żeby on nie wpływał nam na opór termiczny, bo wydamy więcej na ogrzewanie. A chodzi przecież głównie o oszczędność energii. Te wszystkie projekty, o których rozmawiamy w trakcie Forum Materiałów Budowlanych, one mają dążyć do tego, żebyśmy ograniczali zużycie energii pierwotnej, surowców i tak dalej.
Okej, dobrze. No, mamy takim tytułem wstępu trochę wyjaśnione, jaka jest idea wprowadzenia w ogóle prac nad tym produktem. Mamy produkt pod tytułem Thermano GK. Ja rozumiem tak, produkt, który stosujemy do ocieplania od wewnątrz i rozumiem, że możemy go stosować wszędzie, kiedy mamy taką jakby sposobność i sytuację, że możemy zastosować. Czy są jakieś ograniczenia?
Ograniczenia mogą być związane z typem płyty GK, tak? Bo jako Balex Metal produkujemy tą płytę, ten produkt kompozytowy z płytą wodoodporną, która daje oczywiście większe możliwości odnośnie zastosowania właśnie w pomieszczeniach wilgotnych, kuchnia, łazienka, pralnia, suszarnia. Tam, gdzie ta wilgotność okresowo, ale jednak jest wyższa. Naturalnie w przypadku zastosowań na klatkach schodowych, tak? Lambda upoważnia nas do zastosowania na klatkach schodowych tego produktu w grubości umownie 2 cm i to wystarczy zgodnie z warunkami technicznymi, żeby te klatki schodowe zaizolować. No tam na dobrą sprawę mogłaby wystarczyć płyta zwykła, tak? Zwykła płyta szara gipsowo-kartonowa, chociaż są głosy z rynku, że w trakcie prowadzenia prac budowlanych i wykończenia, no ta wilgotność jest na tyle wysoka, że wskazane jest, żeby klatki schodowe również realizować w wersji wodoodpornej, czyli w wersji zielonej.
Czyli mamy płyty pod takie pomieszczenia mokre, mamy pod pomieszczenia niemokre, tak nazwijmy. Jakie mamy grubości tych płyt? Co oferujecie?
Postawiliśmy na razie na małe grubości, w których płyta PIR ma 2, 4 lub 5 cm i to są rozwiązania dedykowane do izolacji wewnętrznych. Tak jak powiedziałem, nie wolno bezkarnie zrobić pełnowymiarowej termoizolacji od strony wewnętrznej, nie w naszej strefie klimatycznej. I dlatego to są produkty dedykowane, im cieniej, tym lepiej, im cieniej, tym bezpieczniej, tak? Od strony wewnętrznej. Natomiast produkujemy też płytę grubą, w której PIR ma 108 mm dokładnie.
To jest do zastosowań podkrokwiowych, bo drewno, konstrukcja drewniana dachu pozwala nam na więcej. Rzeczywiście drewno jest tutaj tym wdzięcznym materiałem, który pozwala na więcej i to jest grubość dedykowana do tych rozwiązań. Jeżeli mówimy o izolacjach wewnętrznych, strony wewnętrznej ścian zewnętrznych, to tutaj powinniśmy się ograniczyć do grubości małych, niewielkich. Nawet jeżeli takie płyty na rynku są grubsze, to nie powinniśmy iść w tą stronę, to jest bardzo, bardzo ryzykowne. Wykonalne, ale trudne.
Mhm. Gdy myślę o ocieplaniu od wewnątrz, to myślę zabytki.
Tak.
Ja rozumiem, że to jest produkt również tak, pod ten, ale również rozumiem, że pod tradycyjne budownictwo współczesne, jeśli jest taka potrzeba, to również to rozwiązanie można zastosować.
Oczywiście. Oczywiście. Tak, dokładnie. Jeżeli mówimy o termomodernizacjach budynków istniejących, a tak jak już rozmawialiśmy chociażby w poprzedniej edycji FMB, ilość budynków, które wymagają termomodernizacji, jest obłędna. Nie zawsze możemy sobie pozwolić wręcz na docieplenie strony zewnętrznej, chociażby ze względu na odległość od granicy działki, czy no z różnych powodów, tak? I jesteśmy w takim układzie odcięci od takiego rozwiązania, zostaje nam izolacja wewnętrzna. I do tego celu im cieniej, tym lepiej, w związku z czym zastosujmy materiały o lepszej lambdzie, dlatego że oczywiście 2 cm płyty PIR, płyty Thermano to jest odpowiednik odpowiednio większej grubości multiporu stosowanego tak do izolacji wewnętrznej, czy wełen, czy styropianów.
Mhm. Myślisz, że to rozwiązanie, no wspomniałeś o tym multiporze, no, który jest z moich obserwacji pewnie chyba dzisiaj najpopularniejszym materiałem, to rzeczywiście wasze rozwiązanie kierujecie na to, żeby zaburzyć tą w cudzysłowie równowagę na rynku?
Tak. No, podejrzewam, że jej nie zaburzymy ze względu chociażby na podaż, prawda?
Mhm.
Podaż materiału, natomiast dążymy do tego, żeby zmienić sposób myślenia. Thermano GK jest produktem, który jest, poza tym, że jest termoizolacją, to jest od razu też materiałem wykończeniowym, co niewątpliwie przyspiesza ilość prac. Tego nie trzeba tynkować, tak? Jak w przeciwieństwie do multiporu, więc też ograniczamy ilość wody zewnętrznej, którą stosuje się do naszych technologii. Uważam, że większość technologii, zbyt wiele technologii naszych budowlanych w Polsce to są technologie mokre. Powinniśmy iść w stronę suchego montażu, w stronę technologii, które ograniczają wodę, bo nie oszukujmy się, z wodą też mamy problem.
Mhm, mhm, tak. Proszę powiedz mi jeszcze taką rzecz, bo czyli jakby tak podsumowując, dziś ten produkt, poza tym, że jest oparty na izolacji typu PIR, z racji tego daje nam mniejszą grubość, to rozumiem, że rozprawiliście się jakby z kwestią związaną z wilgotnością To daje nam bezpieczeństwo i to są te cechy produktu, o których tutaj generalnie kluczowe.
Tak. Kluczowe, podstawowe, tak, to są podstawowe i dlatego pracujemy też nad zastosowaniem płyt PIR. Płyty PIR Thermano to są płyty gazoszczelne, tak? Pracujemy nad tym, żeby dało się to zastosować również od strony zewnętrznej, czyli pod ETICS. W przypadku fasad wentylowanych to jest bezdyskusyjne, tak? Natomiast w przypadku ETICS-u to nie jest takie proste. Płyty typu PIR tynkuje się na zachodzie bezpośrednio, natomiast im bardziej na wschód, tym bardziej należy się tego obawiać ze względu na różnice klimatyczne, amplitudy temperatur dobowe i roczne, głównie te dobowe. Tak, skoki temperatur potrafimy w ciągu doby mieć naprawdę o kilkadziesiąt stopni i to jest dość trudne. Mamy na to rozwiązanie, pracujemy nad tym i w czasie skończonym przedstawimy odpowiednie rozwiązanie. Tutaj na slajdzie widać, symbolicznie zaznaczyłem tutaj od strony zewnętrznej jakąś warstwę paroizolacyjnej, bo paroizolacyjną, żeby to było czytelne, bo Thermano jest materiałem gazoszczelnym. Można to zaprojektować w sposób skuteczny i w sposób trwały, również pod rozwiązania ETICS-owe, które królują u nas w Polsce, tak? Jeżeli chodzi o ściany zewnętrzne, także efekty będą lada już.
I jeśli dobrze rozumiem, to sugeruję, że już wkrótce wprowadzicie na rynek rozwiązanie ocieplenie na ocieplenie czy ETICS-u.
Pracujemy nad ETICS-owym, natomiast od docieplenia dociepleń jak najbardziej też są. To jest niejako podpunkt całego procesu. Projekt jest bardzo duży, natomiast nie ukrywam, że bazowym była możliwość zastosowania płyt PIR w naszym klimacie, w naszej strefie klimatycznej pod systemy ETICS.
Okej, to ciekawe. I kiedy planujecie premierę tego rozwiązania? No bo nie ukrywam, że myślę, że duża część rynku czeka na takie rozwiązanie. Mamy do tej pory ETICS, raczej królem tutaj jest styropian i wełna. Te materiały najczęściej są stosowane.
Tak.
Od wielu lat słyszy się, że firmy mają dopuszczenia na stosowanie PIR-u w ETICS-ach i mówią tak kolokwialnie, mają na to papiery, tak? Natomiast generalnie chyba zabrakło tu firmom, które uczestniczą na tym rynku, takiej odwagi, aby postawić na izolację typu PIR w kontekście ETICS-u.
Tak, no mamy pewien stereotyp. Wełna na dach, styropian na ścianę. Walczymy z tym. Akurat w przypadku dachów mamy tutaj swoje duże osiągnięcia, jeżeli chodzi o płyty PIR Thermano. Zarówno dachy płaskie, jak i dachy skośne i to robimy z powodzeniem. Natomiast ściany zewnętrzne, docieplenie ETICS jest tym znakiem zapytania. Tak jak wspomniałem, to nie jest takie proste, nie w naszej strefie klimatycznej. I owszem, są rozwiązania na rynku, dokładnie jedno, które znam, które oferuje płyty pod takie bezpośrednie nałożenie tynku cienkowarstwowego. Osobiście no, mamy tutaj pewne znaki zapytania i chcemy je rozwiązać i je rozwiązujemy. To jest, tak jak wspomniałem, duży projekt. My w każdym razie przedstawimy rozwiązanie bezpieczne i odporne na wszelkie no, zmiany klimatyczne, bo tego się obawiamy. Obawiamy się amplitud temperatur, które akurat w ostatnich latach może nie są aż tak drastyczne, ale mogą powrócić.
Tak, Szanowni Państwo, my we wrześniu zapowiadamy 13 września kolejne FMB, FMB numer 3. Ja mam nadzieję, że do tego czasu już będziemy mogli coś więcej powiedzieć. Być może będzie wielka premiera tego rozwiązania tutaj w naszym studiu. Na koniec jeszcze jedno pytanie. To wszystkie kwestie związane z ocieplaniem od wewnątrz, to nie są łatwe zagadnienia. Też pewnie by się wielu osobom przydało takie wsparcie, powiedziałbym obliczeniowe w zakresie obliczania, doboru. Czy jesteście wy jako firma w stanie, mając to rozwiązanie Thermano GK, również wesprzeć potencjalnych użytkowników, odbiorców w takim procesie jakby doboru, wyliczenia tego wszystkiego, tak aby dać im bezpieczeństwo?
Co do zasady, ta sfera należy do projektanta, prawda? To projektant dobiera wszystkie materiały i w miarę możliwości i posiadanego czasu wspieramy projektantów, jak i inwestorów w kwestii zrozumienia tego. Natomiast my nie wykonamy za projektanta pracy projektowej. Owszem, dużo danych jesteśmy w stanie dostarczyć, część obliczeń wykonać, tak, natomiast to nie do nas należy podpisanie się pod tym. To, co my zaoferujemy, pełen system, to on, jeżeli mówimy o Etiksie, tak, jeżeli mówimy o Etiksie, to, co my zaproponujemy, to zaproponujemy odpowiedzialny, pełny zestaw wszystkich składowych. Klej, płyta, siatka, tynk, z wariantami, z opcjami itp. Dobór. Natomiast kwestia doboru grubości, w zależności od tego, jaki to jest budynek, jakie to są pomieszczenia, jakie jest jego zapotrzebowanie na energię pierwotną, to w zasadzie jest rola projektanta, ale będziemy to jak najbardziej ten proces wspierać. Tak?
Natomiast Wy na pewno zawsze tego projektanta już możecie wesprzeć w promocji tego nowego rozwiązania, tak, które z racji tego, że jest nowe, to też być może wymaga pewnego komentarza i objaśnienia.
Oczywiście. Ale nie bójmy się nowego, cegła pełna też kiedyś była nowością, także nie bójmy się tego.
Dokładnie tak. Szanowni Państwo, firma Balex Metal, Jacek Łazuka, Thermano GK. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia przy kolejnej edycji.
Dziękuję.
To tyle, jeśli chodzi o firmę Balex Metal. Ja Państwu przypomnę, że Balex Metal to jest firma, która jest partnerem naszego spotkania. Firma Balex, jak również firma Klimas Wkrętmet, jak firma Panasonic, jak firma Selena oraz Stiebel Eltron. Dzięki tym firmom tu dziś jesteśmy i możemy rozmawiać o tych technologiach stricte dedykowanych do modernizacji.
Ja Tobie bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Państwa serdecznie zachęcam do tego, aby zadawać pytania, aby też nam proponować tematy do przyszłych edycji FMB. Także w tej części to tyle, a za chwilę kolejne wystąpienia.
Dziękuję.